Wczoraj wieczorem spędziłeś trzy godziny na scrollowaniu i nawet nie pamiętasz, co właściwie oglądałeś. Ani jednego posta, ani jednego filmu. Po prostu trzy godziny zniknęły. Ale one się wydarzyły. Tylko że po prostu już minęły. Leżysz teraz i myślisz: znowu zmarnowałem cały wieczór. I najgorsze jest to, że nawet nie jesteś zmęczony. Po prostu nie mogłeś usiedzieć w miejscu. Nie mogłeś być sam ze swoimi myślami. Nie potrafiłeś odpocząć, nie czując jednocześnie, że powinieneś coś robić. Więc typowo sięgnąłeś po telefon i nazwałeś to przerwą. Ale to nie była przerwa. To było unikanie ciszy. Unikanie samego siebie. Miałeś przecież plany, miałeś zrobić coś konkretnego, coś ważnego. Ale zamiast tego podniosłeś telefon tylko na chwilę, żeby sprawdzić jedną rzecz. I nagle minęły trzy godziny, a ty nie masz nic do pokazania, poza świadomością, że straciłeś czas, którego już nigdy nie odzyskasz. A co najgorsze, wiesz, że jutro zrobisz to samo. Myślę, że warto o tym mówić. O marnowaniu czasu. Nie w kontekście, jak być bardziej produktywnym. Nie w stylu przestań przewijać i zacznij działać. Tylko chodzi tutaj o coś głębszego. Mam wrażenie, że dzieje się tu coś więcej niż tylko uzależnienie od telefonu czy brak dyscypliny. Myślę, że utknęliśmy w dziwnym miejscu. W takim stanie, w którym nie potrafimy odpocząć bez poczucia winy, ale też nie mamy siły zrobić czegoś znaczącego, bo jesteśmy po prostu zbyt zmęczeni. Więc kończymy gdzieś po środku. Nie odpoczywamy, nie pracujemy, po prostu tkwimy w tej martwej strefie, czyli scrollujemy. Czas znika, a my czujemy się coraz gorzej. Zauważyłeś to? Kiedy scrollujesz, nie czujesz przyjemności, nie bawisz się dobrze, nie relaksujesz się. Po prostu to robisz. Kciuk się porusza, oczy śledzą kolejne obrazki, ale nic tak naprawdę do ciebie nie dociera. Informacje przelatują przez głowę i od razu znikają. Konsumujesz, ale niczego nie przyswajasz. Mijają trzy godziny i nie pamiętasz absolutnie nic. Ani jednego filmu, ani jednego posta. Jakby ten czas nigdy nie istniał. Tylko że on istniał i właśnie się skończył. I wtedy przychodzi to uczucie. To przygnębiające, obezwładniające poczucie, że właśnie zmarnowałeś kawałek swojego życia. Miałeś czas. Mogłeś coś zrobić, mogłeś coś stworzyć, nauczyć się czegoś, porozmawiać z kimś. Ale zamiast tego przewijasz nieskończony strumień rzeczy, które nawet cię nie interesują. A jutro wiesz dobrze, że zrobisz dokładnie to samo. Ale wiesz co? Jest coś, o czym ciągle myślę. Czy to jest naprawdę stracony czas? A może tylko nam się wydaje, bo wmówiono nam, że każda chwila musi być produktywna. Pomyśl o tym tak. Gdybyś spędził trzy godziny na oglądaniu filmu, czy czułbyś się winny? Raczej nie. A jeśli te same trzy godziny spędziłbyś na rozmowie z przyjacielem, czy nazwałbyś to zmarnowanym czasem? Nie, nazwałbyś to życiem. Nazwałbyś to byciem w kontakcie. No ale trzy godziny scrollowania? No to już inna historia. To od razu brzmi jak porażka. Jakby coś z tobą było nie tak. Jakbyś nie miał dyscypliny, siły woli, czy czegokolwiek, czym można się samemu ukarać. Dlaczego tak jest? Myślę, że dlatego, że scrollowanie nic nam nie daje. To nie jest odpoczynek, to nie jest zabawa, to nie jest kontakt. To jest odrętwienie, sposób, żeby nie czuć, żeby nie myśleć, żeby wypełnić czas, ale go nie przeżyć. Kiedy oglądasz film, jesteś w tej historii, czujesz coś. Kiedy rozmawiasz z kimś bliskim, nawiązujesz więź, jesteś obecny, widziany. A kiedy scrollujesz, ukrywasz się, uciekasz. Uciekasz od ciszy, od niepokoju, że masz za dużo na głowie, albo od pustki, bo nie wiesz, czego chcesz. Uciekasz od własnych myśli, od samego siebie. I myślę, że właśnie dlatego czujesz się tak źle. Nie dlatego, że zmarnowałeś czas, ale dlatego, że nie byłeś obecny w czasie, który miałeś. Nie odpoczywałeś, nie zrobiłeś nic znaczącego, po prostu zniknąłeś na kilka godzin, a gdy wróciłeś, nic się nie zmieniło. Tylko że teraz czujesz się gorzej. I ciągle w tle słyszysz ten głos. Cichy, ale natarczywy. Powinieneś przestać, powinieneś wstać, powinieneś coś zrobić. Kończy ci się czas, marnujesz swoje życie, ale nie przestajesz. Scrollujesz dalej. Bo zatrzymanie się oznacza zmierzenie z tym, czego tak bardzo próbowałeś uniknąć. Zatrzymanie się oznacza przyznanie, że właśnie spędziłeś godziny nic nie robiąc. Zrobiłem to w zeszłym tygodniu. Miałem wolny wieczór, żadnych planów, żadnych obowiązków, po prostu czas. Pomyślałem, dobrze go wykorzystam, popracuję nad projektem, na którym mi zależy, poczytam, zrobię coś, co naprawdę ma znaczenie. A potem wziąłem telefon, tylko na chwilę i trzy godziny później nadal tam byłem, nadal scrollowałem, nadal powtarzałem sobie, jeszcze tylko jeden filmik i potem przestanę. A w środku czułem, jak ta pustka coraz bardziej się rozlewa, jak czas ucieka. A kiedy w końcu odłożyłem telefon, było już za późno. Za późno, żeby coś zacząć, za późno, żeby poczytać, za późno, żeby cokolwiek zrobić. Zostało tylko pójść spać. Z tym znajomym uczuciem w brzuchu, że znowu zmarnowałem cały wieczór. A rzecz w tym, że nawet nie byłem zmęczony, nie byłem wypalony. Po prostu nie chciałem zmierzyć się z tą pustą stroną. Nie chciałem zmierzyć się z możliwością, że spróbuję i nie będzie to wystarczająco dobre. Więc zamiast tego scrollowałem. Bo scrollowanie nie wymaga ode mnie niczego. Nie wymaga kreatywności, nie wymaga refleksji, nie wymaga obecności. Wymaga tylko ruchu kciukiem. Myślę, że to jest właśnie pułapka marnowania czasu. Nie chodzi o to, że jesteśmy leniwi, nie chodzi o to, że brakuje nam dyscypliny. Chodzi o to, że robienie czegoś znaczącego wydaje się ryzykowne, wymaga od nas czegoś, obecności, zaangażowania, może nawet porażki, a scrollowanie? Scrollowanie nie wymaga niczego. Więc scrollujesz nie dlatego, że chcesz, ale dlatego, że to najprostsze, bo to jedyna rzecz, która niczego od ciebie nie wymaga. Z wyjątkiem twojego czasu, twojego zdrowia psychicznego, twojej uwagi, twojej obecności, a w zamian nie daje nic, tylko to znajome uczucie, że właśnie zmarnowałeś godziny swojego życia. A co jeśli problem polega na tym, że nie potrafimy już odróżnić odpoczynku od odrętwienia? Odpoczynek jest dobry, odpoczynek jest konieczny. Twój mózg potrzebuje chwili spokoju. Twoje ciało potrzebuje momentów, w których nie musi być produktywne.
Potrzebujesz chwil, kiedy nie próbujesz niczego poprawić, optymalizować, osiągać. Oglądanie filmu, który naprawdę chcesz obejrzeć, to jest odpoczynek. Leżenie na kanapie i czucie się z tym dobrze, to jest odpoczynek. Odpoczynek to spacer bez telefonu, to bycie świadomym faktu, że w tej chwili nie robisz nic produktywnego i że jest to w porządku. A odrętwienie to trzy godziny scrollowania, po których nie pamiętasz niczego. Odrętwienie to niekończące się konsumowanie treści, ale bez żadnego śladu w pamięci. Odrętwienie to uczucie, że po wszystkim czujesz się gorzej niż przedtem. Także odpoczynek napełnia cię z powrotem, a odrętwienie tylko powoli cię opróżnia. Myślę, że tak bardzo straciliśmy umiejętność odpoczynku, że nie wiemy już nawet, jak on wygląda. Uważamy, że odpoczynek musi być produktywny, że musi być dbaniem o siebie, że musi być celowy, świadomy, zaplanowany i zoptymalizowany. Ale czasami odpoczynek to po prostu nic nie robienie i akceptowanie tego, że nic nie robimy. Nie przeglądanie telefonu, kiedy nic nie robimy, nie oglądanie telewizji na pół gwizdka z telefonem w drugiej ręce. Po prostu siedzenie, po prostu nuda, pozwolenie mózgowi, żeby sobie powędrował. Pozwolenie sobie, żeby po prostu być. To jest właśnie odpoczynek, a my zapomnieliśmy, jak to robić. Zamiast tego scrollujemy, bo scrollowanie daje iluzję, że coś robimy. Wydaje się, że wypełniamy czas, ale tak naprawdę nie odpoczywamy. Ale nie twierdzę, że scrollowanie jest złe. Nie twierdzę, że nigdy nie powinieneś marnować czasu. Nie mówię ci, żebyś usunął wszystkie aplikacje i został mnichem produktywności, który optymalizuje każdą sekundę życia. Nie o to mi chodzi. Chodzi mi o to, że powinniśmy być szczerzy, czym naprawdę jest scrollowanie. To nie jest odpoczynek, to nie jest zabawa, to nie jest kontakt z ludźmi, to jest unikanie. A unikanie czasem jest w porządku. Wszyscy czasem potrzebujemy od czegoś uciec. Wszyscy czasem potrzebujemy nie zajmować się pewnymi sprawami przez chwilę. Ale kiedy unikanie staje się domyślnym zachowaniem, kiedy nie potrafisz już usiedzieć spokojnie bez sięgania po telefon, kiedy każda wolna chwila wypełniona jest scrollowaniem, wtedy przestaje to być przerwa, zaczyna być problemem. Oto co próbuję robić ostatnio. Drobiazg, naprawdę mała rzecz, ale pomaga. Kiedy łapię się na tym, że sięgam po telefon z przyzwyczajenia, z tej automatycznej potrzeby wypełnienia pustki, zatrzymuję się i zadaję sobie pytanie. Czy naprawdę jestem zmęczony? Czy naprawdę potrzebuję przerwy? A może po prostu coś próbuję ominąć? Jeśli naprawdę jestem zmęczony, to odpoczywam. Odkładam telefon, kładę się, pozwalam sobie się nudzić. Pozwalam swojemu mózgowi po prostu istnieć, bez żadnych bodźców. A jeśli czuję, że coś unikam, to próbuję to nazwać. Mówię sobie, okej, boję się tego zacząć. Nie wiem, jak się za to zabrać. Martwię się, jak to się skończy. Po prostu nie chcę teraz siedzieć ze swoimi myślami. I to już wystarczy, bo kiedy nazwiesz to, czego unikasz, to nie ma nad tobą takiej dużej mocy. A czasami, nawet po nazwaniu tego wszystkiego, nadal scrolluję, bo nie jestem idealny, bo czasami nadal potrzebuję odrętwienia, czasami unikanie to po prostu to, czego naprawdę potrzebuję w danej chwili.
Ale przynajmniej jestem w tym szczery. Przynajmniej wiem, co robię i nie udaję, że to przerwa albo relaks. Nie oszukuję siebie, unikam i to jest okej, dopóki jestem tego świadomy. Prawda jest taka, że będziesz marnować czas. Wszyscy to robimy. Będziesz mieć dni, w których scrollujesz przez trzy godziny, wieczory, kiedy nie zrobisz nic produktywnego, chwile, kiedy po prostu nie masz siły zająć się tym, czym powinieneś. I to jest w porządku, to ludzkie. Problem nie polega na tym, że marnujesz czas. Problem polega na tym, że tak bardzo się za to obwiniasz, że nie potrafisz nawet cieszyć się chwilą, którą marnujesz. Nie potrafisz odpocząć, bo czujesz się winny. Nie potrafisz scrollować, bo w głowie słyszysz ten głos, który mówi: znowu zawiodłeś. Zawsze czujesz, że powinieneś robić coś więcej. I wtedy właśnie wpadasz w tą strefę pośrednią, gdzie ani nie odpoczywasz, ani nie pracujesz. Po prostu czujesz się winny, niespokojny i to jest wyczerpujące. A co jeśli po prostu pozwolisz sobie czasem marnować czas? Powiesz: ok, dzisiaj nic nie robię, scrolluję, oglądam coś głupiego, gapię się w sufit i nie czuję się z tym źle. Nie codziennie, nie jako regułę, ale czasem, kiedy naprawdę tego potrzebujesz. Kiedy jesteś zbyt zmęczony, żeby udawać produktywność. Kiedy próba robienia czegoś sensownego tylko pogorszyłaby sprawę. Bo może marnowanie czasu też jest w porządku, dopóki jesteś w tym szczery. Dopóki nie udajesz, że odpoczywasz, podczas gdy tak naprawdę po prostu potrzebujesz na chwilę zniknąć. Nie mam idealnego rozwiązania tego problemu. Nie mam systemu, strategii ani pięciostopniowego planu, który pozwoliłby przestać marnować czas. Bo nie uważam, że to jest problem. Myślę, że prawdziwy problem polega na tym, że zapomnieliśmy, jak po prostu być. Zapomnieliśmy, że nie każda chwila musi być użyteczna, że czasem po prostu istniejesz przez chwilę bez robienia niczego znaczącego. I to jest w porządku. Problemem nie jest czas, problemem jest poczucie winy. Ten głos w głowie, który mówi ci, że za każdym razem, gdy nie jesteś produktywny, przegrywasz. Że każda stracona godzina to dowód, że nie jesteś wystarczająco dobry. Może odpowiedzią nie jest przestanie marnować czasu, może odpowiedzią jest przestanie czuć się z tym źle. Przestanie traktować każdą nieproduktywną chwilę jak moralną porażkę. Może marnowanie czasu jest w porządku, o ile jesteś tego świadomy, o ile jesteś ze sobą szczery, o ile dajesz sobie pozwolenie na bycie człowiekiem, a nie maszyną. Nie musisz optymalizować każdej sekundy. Może właśnie tym jest odpoczynek. Nie scrollowaniem, nie odrętwieniem, ale akceptacją bycia w bezruchu. Nawet jeśli wydaje się to marnowaniem czasu. Wierzę w ciebie, teraz ty uwierz w siebie.